No i witam wszystkich ponownie. Jesteśmy w Kuźnicy. Zatoka Pucka. No i zobaczcie, tam dalej. No ale tutaj macie takiego zwykły serwer tych <laughs> serwerów. <laughs> World Surfing. Proszę bardzo, koleżka na World Surfingu. I tam dalej.
No, dzisiaj pogoda jest fatalna. Wieje totalnie. Miałem być w Kuźnicy, zwiedzać zamek. O, słuchajcie. Kasa na oko. Proszę bardzo. Zobaczcie. No, tego to bym się nie spodziewał. Zobaczcie. 5 ziko. 5 ziko. 2009. <laughs> Pozdrawiamy. No, już takie jaja, że coś niesamowitego. <clears throat> Wchodzę na plażę i na dzień dobry. Może trochę szczęścia mam, no. Nie mówię, że nie, ale popatrzcie sobie tam w oddali, jak chłopaki pływają. Oczywiście dziewczyny też. O, tu się złożył w wodzie pływanko. O, dzisiaj to jest pianka, tylko w piance można pływać, bo inaczej to... O, zobaczcie sami. Aha. Aha. Jest tak zimno. No warunki kiepskie. Na pływanko tak, ale nie na jakieś inne atrakcje. Popatrzcie sobie, popatrzcie, jak fajnie pływają. O.
No i dobra. Jest straszny wiatr, słuchajcie. No nic, chciałem wam tylko pokazać, jak tu się to wszystko odbywa. Dobra, trzymajcie się. W takim razie do następnego spotkania. Na razie, hej. W sumie pożegnanie już z morzem, także to jest ostatni chyba raczej filmik. Pogoda fatalna. Dzisiaj jest czwartek. 16 chyba? Nie, dalej chyba już jest. Już nawet nie wiem, który to dzisiaj dzień już jest <clears throat> września. <clears throat> Dobra, do następnego spotkania.